Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz, specjalista od refleksoterapii i rehabilitacji, a także naszych kochanych stóp. Przedstawiam złotą piątkę tej pięknej leśnej scenerii. Przedstawiam Państwu 5 najskuteczniejszych, stuprocentowych, naturalnych nalewek, które produkujemy, prócz jednej już od 40 lat. Trzy krople. Trzy krople eliksir życia. Nalewka, którą stosuje się dosłownie 3 kroplami, 3 do 5 kropel na odrobinę wody albo soku, odparnia cały organizm, wzmacnia, poprawia wzrok, metabolizm. Wszystkie zrobione na bazie spirytusu, właściwie rozcieńczonego, najlepszego kunsztu zielarskiego, siła Tybetu, nalewka, która niejednemu uratowała zdrowie i życie. Łyżeczka na odrobinę soku lub wody, najlepiej z cytryną. Trzecia nalewka bursztynowa, która w tej chwili w tych stanach zarazy jest szczególnie ważna, ponieważ można ją rozpylać w powietrzu. Jest to najlepszy odkażacz. Pryskać sobie co jakiś czas na twarz, jeżeli czujemy jakieś niebezpieczne związki albo wychodzimy z jakiegoś tłumu. Jonizuje powietrze ujemnie, a te dodatnio najonizowane lubią właśnie wirusy. Jeżeli zjonizuje je ujemnie, jak będziemy spryskiwali, to zneutralizuje wszystko. I wreszcie nalewka z pokrzywy, stuprocentowa, do picia i, proszę Państwa, i do spryskiwania włosów, twarzy, gardła, przy wszelkich zapaleniach, dla cukrzyków. I piąty nasz najnowszy hit Tora, nalewka najnowsza, która zapobiega tworzeniu się skrzepów. Ratuje nas przed udarem i zawałem serca, bardzo mocna. Kilka kropelek pod język 2 razy dziennie. Ta złota piątka, którą tu pokazuję, Szczególnie dzisiaj jest bardzo ważna przy naszym osłabieniu. Odporność ponad wszystko. Te nalewki są bardzo skuteczne, bardzo mocne i pomocne dla utrzymania organizmu w należytej formie. Zawierają bardzo dużo witamin i mikroelementów. To nie jest sprawa reklamy, to jest moje 45-letnie doświadczenie. Jak mówiłem, niejednemu uratowały już zdrowie i życie. Złota Piątka. Zapraszamy do zapoznania się w internecie i w naszym katalogu. Witam z Ustki. Te nalewki, które Państwu przed chwilą przedstawiłem, ta złota piątka, nadają się do spożycia wewnętrznego i zewnętrznego, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, zwłaszcza ludzi osłabionych w czasie rekonwalescencji. Na odrobinę płynu wlewam sobie 3 kropelki. Raz, dwa, trzy. Oj, poszło więcej, będę zdrowszy. 3 kropli. 3 krople. Eliksir życia. Do tego mogę sobie odkręcić nalewkę pokrzywową i wlać do niej łyżeczkę wody. Łyżeczkę, przepraszam, nalewki pokrzywowej, 100-procentowej. Pamiętajmy, pokrzywa w proporcji 100-procentowej. Niezwykły lek do spryskiwania twarzy, wszystkich miejsc przeciwbólowych. Ja używam ją zamiast kremu na przykład, albo gdziekolwiek boli jakiś staw. I można, tak jak wspomniałem, wypić sobie na zdrowie. Cóż za moc, teraz będę dopiero silny. Tora, nalewka, która ratuje życie. Działa przeciw zawałom, udarom mózgu, a także leczy skrzepy, likwiduje skrzepy w naszych arteriach, uodparnia. Tu jest taka pipeta, odkręca się i kilka kropelek pod język. A demonstruję. Dziś uodparniam potrójnie swój organizm. Wspaniała rzecz. Długo pracowaliśmy nad tymi nalewkami.
A bursztynowa, jak powiedziałem, ta, którą można używać również spryskując gardło, jako najlepszy odkaziciel, a również rozpylać w powietrzu. Tam, gdzie się spodziewam wirusów czy niepewności. Pamiętajmy, jony ujemne, które ona zawiera, likwidują jony dodatnie, w której niestety jesteśmy w większości. Obracamy się. Akcesoria nowoczesne, techniczne emitują dużo jonów dodatnich i wszystkie wirusy również zawierają te jony dodatnie i poprzez zderzeniu się z tą nalewką, którą można sobie co jakiś czas twarz i pomieszczenie odkazić, ochraniamy się. A zatem namawiam do kupienia takich nalewek, zaopatrzenia się u nas na ten czas zarazy. Pamiętajmy jednakże, że nie robię tego dla reklamy, tylko jako terapeuta z 45-letnim doświadczeniem raczej nie znam lepszych, skuteczniejszych, równie mocnych nalewek, które mogą nam w tej chwili dużo dopomóc do użycia wewnętrznego i zewnętrznego. Ale odporność to nie tylko nalewki, choć jest to ta część. Gdybym chciał o odporności powiedzieć wszystko naraz, to nie da się, trzeba stopniowo połączyć i zrobić to w odcinkach. W tej chwili przedstawiłem nalewki jako te trzy swoje W: wyżywienie, wytrenowanie i wypoczynek, które wpływają na odporność organizmu. Jako sportowiec i trener bazuję na ruchu i wytrenowaniu organizmu, co by później dawało efekt uodparniający. Ale pamiętajmy, że uodpornienie to właściwe hartowanie organizmu i to pod każdym względem. Właściwy ruch, którym tą odporność zdobywamy, gdzie poruszamy wszystkie układy, zdrowe mięśnie i stawy, stopy, no i refleksoterapia. To jest najprostszy sposób na uodpornienie organizmu, najtańszy, ponieważ możemy ją sami na sobie wykonać i najstarszy na świecie, bo istnieje od początku świata. Chciałbym jeszcze kilka takich gawęd nagrać o uodpornieniu, dzieląc je. Dzisiaj przedstawiłem piątkę, złotą piątkę wspaniałych nalewek. Nalewkę bursztynową, wszystkie naturalne i stuprocentowe, nalewkę pokrzywową, 3 krople eliksir życia, nalewkę siła Tybetu i tora przeciw zawałom i udarom i na udrożnienie naszych wszystkich arterii i dróg, które prowadzą nasz sok życia, krew, a poprzez nią hormony, witaminy, mikroelementy i wszystko, co organizm potrzebuje. Do następnej gawędy o odporności. Odporność ponad wszystko.